To jest on? Nie, to nie on, nie? To chyba ten drugi. Złoto? Zatwierdź? Wiem, że to nie. Kurczę, no chciałem go przyłożyć. On stoi przodem i dostanie w serducho. O, o, o. Tutaj jest. A, to jest ten złoto. O. Coś tam stoi, jak ja nie wiem. No. Się gra zawiesiła i wszystkie ubijemy. Dobra, robimy tego. O, takiego mamy. No złoto. Żeby dostać sreberko. O, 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 ogonem macha. Widzicie? Gdzieś tutaj jest. Tu, widzicie? Uść, to zasłaniały, dlatego go nie widziałem. O, teraz mamy ładny filmik. Norka jest. Ciekawi mnie ta norka. Taka malutka to jest. <laughs> Trafiłem. O, to wygląda, jakby to niedźwiedź wypróżnił. Złoto. Ej, ej, patrz tam. Legendarny. I tak będą kolejne. Leży. Panie i panowie. Tom, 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 tom. Diament. Dobra, czekaj. Pomogę ci. O, tak. I tu. Tak jest. O, jak ładnie. O, jak pięknie. No mogę to zrobić, bo to nic nie da. Fufu. Pochwałę dostaniesz. No, tak, ukłoń się pan. No nie musisz iść, to jedzie na co ty nie. Jesteś fajny chłopak. Wskaż mi. Leć, leć.